Spotykamy się dziś z wami, aby powiedzieć o sprawie dla wszystkich najważniejszej. Niezależnie od wieku, wykształcenia, miejsca zamieszkania czy zawodu, mamy przecież tylko jedno zdrowie.
Życie toczy się normalnie. Pracujemy, obserwujemy, jak dorastają nasze dzieci, realizujemy codzienne cele oraz marzenia, ale ważne sprawy odkładamy na później.
Później o siebie zadbam, później zrobię badania, czy później pójdę do lekarza. Ale on zawsze przychodzi niespodziewanie. Zaskakuje i zawsze nie w porę. Zakłóca ład naszej codzienności.
Diagnoza nowotworu to jeden z najtrudniejszych momentów życia. Boimy się o nim rozmawiać. Tymczasem to aż i tylko choroba, choroba jak każda inna. Sami musimy zrozumieć, że raka się po prostu leczy.
Dokładnie. Brak wiedzy i informacji powoduje, że boimy się coraz bardziej. Nakręcamy się, a czarne myśli biorą górę.
Ale choroba nowotworowa to nie wyrok, to wyzwanie. Dlatego w Parlamencie Europejskim rozpoczęła pracę Komisja do spraw walki z rakiem. Dostęp do wiedzy i nowoczesnych terapii, poprawa warunków leczenia i zmiana postrzegania nowotworów to nasz cel.
Musi być wprowadzony jednakowy standard walki z nowotworami w całej Unii Europejskiej.
Co możemy więc z tym zrobić?
Przed współczesną medycyną bardzo wiele wyzwań. Przede wszystkim jest to szybka diagnostyka i najnowocześniejsza terapia. Wszyscy Europejczycy, niezależnie skąd pochodzą, mają mieć prawo do najlepszej terapii i szybkiej diagnostyki. Możemy to zagwarantować, wprowadzając już teraz nowy budżet europejski. Dość zwlekania, dość marnowania czasu. Bo teraz czas to życie. Życie tych, którzy czekają na diagnozę i najnowocześniejsze leczenie. Przyjmijmy budżet europejski, zacznijmy leczyć choroby nowotworowe na jednym europejskim najlepszym standardzie.